O, Michasia! No chodź!
Cześć!
Chodź! Jej, jak było?
O, fajnie, ale dzisiaj gorąco na dworze.
Ale w szkole jak było?
No fajnie się oglądaliśmy filmy na matematyce i na angielskim, a na polskim na geografii graliśmy w Państwa Miasta.
O super, to już bardzo luźno, nie? Ostatni dzień szkoły zawsze taki pamiętam.
Dajcie znać, jak u was wyglądał ostatni dzień roku szkolnego.
Dobra, to Michasia, rozbieraj się trochę, zjemy coś i Marek, jedziemy do sklepu.
Po co do sklepu jedziemy?
Przecież trzeba kupić kwiatki na zakończenie roku szkolnego.
A, a ja myślałem, że musimy kupić te do zmywarki, wiesz.
Tabletki też musimy kupić, bo się kończą. Chodź, Michasia.
No to ty się ogarniaj, okej?
Chodź, Marek. I pamiętaj, żebyśmy na ciebie nie czekały, bo jak zwykle to ty nas opóźniasz.
A na którym jutro macie zakończenie?
Na dwunastą czterdzieści pięć!
To późno.
No przynajmniej się nie spóźnimy.
Właśnie, tato, tak sobyśmy się nie spóźnili znowu.
Jakie znowu?
No jak to jakie, Marek? Non stop przez ciebie się spóźniamy, a to jeszcze czegoś zapomniałeś zabrać, a to telefon, a to...
Dobra, nie ma co dyskutować, idę plecak rozpakować.
A właśnie, plecak, bo już nie będzie potrzebny.
Tato, co to przecież są wakacje?
No racja, wakacje się zbliżają.
To ostatni raz rozpakowuję plecak w tym roku szkolnym.
Ej, chwila, a ty książek jeszcze nie oddałaś?
Tato, jakie książki? To są ćwiczenia.
Aha, bo to jak książka wygląda. Aha. O której jutro wyjeżdżamy?
Po dwunastej, bo ma na dwunastą czterdzieści pięć.
Marek, co ty tu taki hałas robisz? Jejku, jak gdzieś się pojawisz, to jest larmo.
Pytałem się, o której jutro wyjeżdżamy, żebym, wiesz, się wcześniej przygotował.
Ale ja słyszałam, że Michasia ci już mówiła o tym, o której.
Wolę się upewnić. Dobra, to Michaśka... Co?
Masz swój świat.
Ja. Michaśka, zbieraj się, bo za chwilę do sklepu jedziemy.
Dobra, ja już się powoli ubieram.
I kwiatki trzeba kupić.
O, no, to na pierwszym miejscu.
To się rozpakuj, ja idę.
Dobra, zaraz będę gotowa. Pierwsza kieszeń rozpakowana. Teraz druga. O, śniadaniówka. Można powiedzieć, że dla was nagrałam teraz, co jest w moim plecaku. No, już akurat jest zakończenie roku. Żarcik. Dajcie znać, jak wam się podobają takie filmiki i zostawcie łapkę w górę. Uuu. Niezły śmietnik. Ale cóż, no zbierało się przez jeden semestr. Już mam rozpakowany plecak.
O, świetnie, to daj go do prania.
Na razie to muszę porządek zrobić.
No i właśnie to są dwa dni, kiedy ten plecak jest naprawdę lekki. Początek roku i koniec roku. A tak waży chyba z dziesięć kilo.
Mamo, stop! Teraz jest koniec roku szkolnego, a nie początek.
Spoko, dwa miesiące laby. Ach, będzie pięknie.
A, coś mi się przypomniało. Pamiętacie, miałam wam zdradzić moje plany wakacyjne. Przez pierwsze dni wakacji spędzimy tutaj z Tosią kilka dni na miejscu, a potem będziemy razem na wczasy.
O, skoro gadacie o wakacjach, to przypomniało mi się, że... że musimy przywieźć namiot ze starego mieszkania.
To ty jeszcze nie przywiozłeś?
A po co? Jeszcze tyle dni do wakacji zostało.
Jak tyle dni? Przecież już na chwilę wakacje.
No to co, idziemy.
O, kwiaciarnia czynna, na szczęście.
No, kasę trzeba wziąć.
No.
Kto ma kasę?
Ja mam.
A ja też mam kasę.
No, bo jakbyś zapomniał, to było średnio.
Daj mi torbę z kasą.
Ale dobrze, w ogóle ta kwiaciarnia jest otwarta, bo tak w pobliżu tutaj nie ma.
Uuu, ale tu jakieś same sztuczne, jakieś znicze. O, tu coś jest, ale nie, tu są same doniczki.
W środku na pewno będą. To chodźcie do środka.
Dobra, idziemy.
Zobacz, dla naszego nauczyciela.
Dane... No są różne.
Jakie te są ładne, kolorowe, nie?
Tak.
Aha, to no, fajne, żółte.
Mm.
Pokaż.
Wyjdziemy i wam pokażę. O.
Jaki wybrałeś ostatecznie?
Taki
No taki...
Eee.
żółty, bo mi się na takie wakacje to kojarzy, takie ładniej.
No taki Michasia chciała wybrać, nie?
Tutaj jeszcze jest wbitem.
Tu są teczki, nie? Nie, to nie są teczki. Tu są.
Wow, jaka fajna kolorowa.
Nie, jednak tam biorę tą różową. Kwiatki kupione, teczka.
No to idziemy.
Bo tylko teraz na świadectwo czekać.
Mm.
Michaśka, ty na biurku będziesz sprzątała?
Tak, tylko jeszcze teraz sobie przygotuję obiad, o kolację.
Co robisz dobrego?
Kurczak z warzywami. Tego już zrobione.
O, a to?
Tego jednak nie użyję.
Mmm, jak to pachnie, a to warzywo.
Tak.
To ale ty bluzkę źle założyłaś na odwrót.
Nie, ona jest dobrze.
Dobrze?
Bo to ma tylko z tyłu metkę.
Marzena, ty widziałaś jej bluzkę?
Którą?
No tą, co ma taką, wiesz, zupełnie odwrotnie przyszytą.
A, ty się, Marek, nie znasz na nowych trendach. To tak ma być.
Dziwne to. Jak tam porządki idą?
No już skończone.
Pokaż.
Jeszcze tylko teczka.
Uuu.
Tutaj wyciągnę sobie.
No.
W ogóle patrzcie, co tu jeszcze nie dość, że kupiłam dla pani, to jeszcze sobie kupiłam taki kwiatek. A nagraliście tego TikToka.
No, chodź zobaczyć.
A już są gotowe?
Pewnie, wszystko gotowe, zapraszam. Ale naprawdę, jak można bluzkę odwrotnie założyć?
Ona jest dobrze założona.
Mm.
Słuchajcie, na TikToczku, piękne.
Tata cukiernik. To chyba będzie twój nowy zawód, Marek.
O, cukierni, może otworzyć swoją cukiernię.
No, ale jeszcze musimy spróbować.
Michasia, wiesz co jutro jest?
Zakończenie roku.
Nie, urodziny mamy. Masz prezent? Nie masz?
Żartuję.
Tak? To chodź, idziemy grać. Wziąłeś ziemniaka?
Gdzie wy idziecie?
Na balkon.
Ja też chcę grać.
Ale chwilę jeszcze truskawki muszę podleć.
Ale truskawek nie ma.
No nie rosną jakoś.
Nie ma nic, ani jednej. Ej, Michaśka. Marzena, chodź.
Nie, Marek! O.
To Michasia wymyśliła.
Yy, co można posolić?
Kartofle.
Ogórki.
Pomidory.
Eee, kalafior.
Makaron.
Mm, chleb z masłem.
Nie wiem, co teraz zrobić. Ryż.
Yy, ryż. Jajecznicę.
Kotlet.
Zupę.
Yy,
Cóż, trzeba wyprać. O, akurat pranie.
Michasia, idziesz się kąpać?
Tak, za chwilę tylko jeszcze ogarniam pokój.
Dobrze.
Jaki mamy plan na jutro?
Na pewno gdzieś pójdziemy, jak odbiorę świadectwo.
Musimy gdzieś mamę zaprosić.
No, raczej.
O czym wy tak dyskutujecie?
A nic!
Nic, nic!
No bo ja was tu słyszę.
No, rozmawiamy tam z tatą.
Nic się Marzena nie przejmuj, jest wszystko pod kontrolą.
To kochani, widzimy się jutro. To do rana. Cześć kochani, mamy piątek, wakacji, początek. Czas się przygotować na wyjście do szkoły. Cześć wszystkim.
Cześć!
Cześć! Marek, a co ty robisz z tą różą?
Taki eksperyment, zafarbuję ją, będzie różowo-czerwona, nie wiem. No widzisz, tu jest barwnik.
Co?
Nie znasz tego?
Pierwsze słyszę, na pewno ci się nie uda to. Coś ty tam wlał.
Barwnik taki spożywczy. Marzena, mówię ci, to za zadziała.
I co, ona będzie różowa czy czerwona?
No taka różowa.
Ile trwa ten proces?
Ja wiem. Dwa dni.
Idę zrobić łóżko i robię śniadanie.
Czas najwyższy.
Spokojnie, jeszcze wiesz, Michaśka, ile czasu zostało? Która jest godzina?
Dziesiąta dwadzieścia cztery.
To jeszcze dwie godziny czasu.
Jakie dwie godziny? Za dwie godziny to już muszę być w szkole.
Ale i tak jest dobrze, godzinę mamy zapasu. Idę do kuchni. Zrobić coś na śniadanie?
Nie, zrobię sama.
Dobra.
Mam już przygotowaną przecież.
A ciuchy też masz przygotowane.
Tak, już wczoraj wieczorem sobie przygotowałam.
Perfekto. Bukiecik gotowy.
Jaki bukiecik? Gdzie są moje kwiatki?
Jest w kuchni, podlewałam tylko.
Aha, bo już myślałam, że coś z nimi stało, bo tak ciepło jakby jest.
Co wy tam tak dyskutujecie?
Nic, ona kwiatki podlewała.
A, chyba że tak. Ubieraj się.
No chwila, śniadanie jeszcze robię.
No to rób, bo się spóźnimy i będzie jak zwykle na mnie.
Marek, już tak nie marudź.
Ja nie marudzę. Co z tymi kwiatkami jest nie tak?
Wszystko w porządku, nic nie jest nie tak.
Mama tylko je podlewała.
Michasia, jesteś gotowa już?
Już jestem prawie gotowa, jeszcze tylko muszę zrobić fryzurę.
Dobra, to pospiesz się i zaraz wychodzimy.
Okej.
A, i kwiatki. Marek, wychodź już, zamykaj ten balkon i chodź.
Dopiero jest w pół do dwunastej. Gdzie wy chcecie jechać?
Lepiej być wcześniej, żeby się nie spóźnisz, wiesz jak bywa na drodze.
Dobra, to spieszcie się.
A, i weź kwiatki.
No a wy?
A my się przygotowujemy, ja robię fryzurę.
Marek, nie marudź tyle, rób co trzeba i idziemy. Już gotowa? O, jaka fajna bransoletka. Bierzesz ją?
Tak, idealnie pasuje do mojej torebki, bo tam też są kwiatki.
No to którą bierzesz torebkę?
Muszę się jeszcze zdecydować, czy wezmę tą kolorową, czy tą przeźroczystą.
No do tej bransoletka pasuje idealnie.
Właśnie też tak myślałam.
Weźmiesz sobie tylko kilka rzeczy.
I co, gotowe jesteście?
Jeszcze tylko torebka.
Co to?
I wszystko gotowe.
E, no fajna.
No patrz, idealnie pasuje do tego.
No, popatrz, jaka ładna bransoletka. Pasuje, nie?
Mm, ja bym tą brał.
Ej, widzę pierwszy tatuaż.
No, słońce wczoraj zrobiłam.
Pokaż.
Proszę.
Wakacyjny tatuaż.
Pierwszy dzień wakacji.
No słońce to jest wakacyjne.
A co będzie na koniec? Jest bardzo delikatny, także na pierwszy dzień idealnie.
Jestem już gotowa.
Świetnie, ja też. Telefon?
Telefon mam.
Tylko pamiętaj, żebyś wyciszyła.
Mamy.
No dobra.
Jeszcze kwiatki.
Marek, kwiatki!
Tata!
Mam kwiatki, proszę. Kwiatki bratki.
Chodź, bo się jeszcze spóźnimy.
Zabierz wszystko.
Tak. Na szczęście się dzisiaj nie spóźniliśmy.
Aha. Zobacz, która godzina. dwunasta trzydzieści cztery. dwadzieścia minut czasu jeszcze zostało.
Nie.
O której jest?
czterdzieści pięć. Widzimy się po szkole z świadectwem już.
No, ciekawe.
Ciekawe, czy będzie z paskiem. To teraz możecie napisać w komentarzu.
Kto to idzie?
Tak. Świadectwo jest już. W-, ale świadectwo pokażę w domu, a tutaj jeszcze wiadomo osoby, które dostały z paskiem, czyli mamy już, wiecie, świadectwo z paskiem. Dostały książkę.
No ładna.
Mmm, danych wakacji.
Teraz wakacje na szczęście są.
To co, jedziemy świętować?
Tak.
No to jedziemy.
Ale świadectwo będzie w domu, wam pokażę. Kochani, ja już właśnie wróciłam do domu. O, George sobie jadł trawkę, a ja teraz wam pokażę moje świadectwo.
Michaśka, gdzie ono w ogóle jest?
Nie wiem.
Ja też nie wiem. Marzena, ty coś wiesz?
Żarcik przecież w pokoju jest, chodź.
Michaśka, naprawdę. Dobra, to oglądamy świadectwo.
Więc tak, no to książkę już widzieliście. No nie chcę zobaczyć.
No chcę.
Wow, za bardzo dobre wyniki w nauce i wzorowe zachowanie. No piękny dyplom.
Tan, tan, tan. U.
No jeszcze troszeczkę i...
I to tyle.
Nie... O! Ale średnia... A, a pasek jest?
E, tak, średnia jest równa, cztery siedemdziesiąt pięć.
O! No to nieźle. A tu żeby nie było, proszę, paseczek jest. No to super, gratulacje.
Tak. Znaczy ciekawe, czy za rok będzie. Za rok może jeszcze być, ale w siódmej klasie już. Uhuhu.
Czemu?
Wątpię.
Ta?
Co wy tutaj znowu tak dyskutujecie?
Właśnie widzom pokazywałam świadectwo.
Nam się twoje świadectwo bardzo podoba.
Super jest!
Kochani, ja wam życzę udanych wakacji, ale nie martwcie się, filmiki będą wiadomo tak jak teraz, czyli raz w tygodniu. A jeśli chcecie, żebym nagrała dla was wakacyjną rutynę, to dajcie znać w komentarzach i zostawcie łapki w górę. To na razie, pa!